Słowa. My w radiu doskonale wiemy, że one mają wielką moc, potrafią pomóc i potrafią też zaszkodzić, ale w życiu właśnie chodzi o to, aby najpierw zacząć rozmawiać. Czy dobrze powiedziałem?
Bardzo dobrze.
Ja absolutnie się z tym zgadzam.
Zaczęły Dorota Dorau, prezes Stowarzyszenia Można Inaczej oraz Magdalena Dittmer, mediatorka i trenerka. Z nami jest również Lena Gomuła i Joanna Szwarc. Dziś w naszej audycji Porozmawiajmy o Starogardzie. Będziemy mówili o mediacjach, również o mediacjach rówieśniczych. Jeżeli temat Was zainteresował, to bardzo proszę, zostańcie z nami. To jest program Porozmawiajmy o Starogardzie. Dziś jestem pod ostrym wzrokiem czterech kobiet. Nie jest to łatwa audycja, ale mam nadzieję, że jakoś damy radę. E, Przypomnijmy pani Magdo, albo powiedzmy naszym słuchaczom, e, czym są mediacje i dlaczego warto jest z nich korzystać.
Mediacja to jest wspierana rozmowa. Rozmowa wspierana po to, żeby ludziom, którzy są w trudnej sytuacji albo w jakimś konflikcie, rozmawiało się efektywnie, w taki sposób, żeby mogli siebie nawzajem posłuchać w poufnej atmosferze, dlatego że tego chcą, bo chcą sobie jakoś poradzić ze, z sytuacją, w której się znaleźli, a wspierana przez osobę zwaną mediatorem, takim kimś, kto pomaga im, żeby właśnie nawzajem się i posłuchali, może nawet usłyszeli, no i zdecydowali, co dalej chcą robić w swojej sytuacji.
Ale tutaj oddzielamy pewne kwestie cywilne, czyli na przykład ktoś mi nie zapłacił za usługę, to powinienem iść do sądu i z powództwa cywilnego się z tą osobą rozprawić, czy jednak też mogę się zgłosić do mediacji?
No jedno nie wyklucza drugiego. Bardziej myślę sobie o kolejności, w której warto podjąć jakieś działania. Nikt nie powiedział, że od razu trzeba iść do sądu. Być może warto porozmawiać w taki trochę inny sposób z tą swoją osobą, o której mówisz, tak, z kontrahentem, który nie zapłacił, czy z, czy z jakimś dłużnikiem. Ale też można trafić do mediacji z drugiej strony, od sądu właśnie, który postanowił sprawę do mediacji skierować.
Ale to jest jedna z takich nowości. Mediacje to słowo nie jest mi obce, ale wcześniej się tym nie interesowałem, przyznam szczerze.
No, to zależy, jak myślimy o nowości, bo mediacja w procedurze cywilnej, skoro już mowa o sądzie, to istnieje w Polsce od dwa tysiące piątego roku, więc to już jest całkiem, całkiem sporo. Na naszym lokalnym rynku od ponad dziesięciu lat ze względu na zaangażowanie różnych lokalnych mediatorów w jej szerzenie i propagowanie.
No i też przy okazji faktycznie najczęściej tygodnia mediacji dużo się mówi ogólnie w mediach o mediacji i takim sposobie rozmawiania w sytuacjach konfliktowych, więc to nie jest takie nowe, o tak, chociaż faktycznie.
No tak, ale w tej chwili trudniej nam, nam jest rozmawiać, bo nawet jak obserwujemy, no sorry, młodych ludzi, którzy spotykają się na obiad albo na kolację, to po prostu siedzą naprzeciwko siebie i piszą do siebie na Messengerze. Po prostu zamiast powiedzieć w twarz, jest im łatwiej wyrazić emocje. Proszę się nie śmiać, odkryłem wasze karty. To jednak piszą do siebie, prawda? Zabrać im telefony i mamy po kłopocie. Ale też nie o to chodzi, bo znowu się spotkamy u mediatora.
No ale wiesz co, to, to może oddajmy ich głos, bo tak naprawdę to nawet pisanie na Messengerze też jest jakąś formą komunikacji, a skoro ona jest taką, którą lubią, czują i wolą,
A, czyli tutaj chodzi o to, że mediacja nie musi być tylko słowna i werbalna.
mediacja zawsze ma być rozmową, natomiast w jakiej formie i formule, no to to oczywiście, że ma znaczenie i też zależy nam na tym, żeby te nasze strony, z którymi mamy się spotkać jako mediatorzy, mieć ich jednak na spotkaniu. Chociaż nie zawsze jest to możliwe, no to dlaczego wówczas nie wykorzystać innego kanału? Chociaż to jest zaawansowana technologia, no to jak najbardziej też może być pomocna.
A jeżeli ja bym chciał więcej informacji na temat mediacji uzyskać, to również mogę zgłosić się do pani w tej sprawie.
Tak, ja jestem mediatorem, bardzo chętnie niezobowiązująco udzielę wszystkich ważnych informacji, które dla kogoś mogą być pomocne w podjęciu decyzji, czy z takiej mediacji skorzystać. A jeśli chodzi o młodzież, bo mówimy o mediacji rówieśniczej, dlatego że to jest taka, taki rodzaj mediacji, gdzie mediatorem jest rówieśnik dla młodych ludzi, którzy, który jest no, kolegą ze szkoły, koleżanką ze szkoły, no to wówczas kierujemy w inne miejsce. To może niekoniecznie do mnie, do dorosłego mediatora, tylko tym bardziej do nich, bo oni też potrafią tym swoim językiem właściwym dla siebie o tej mediacji mówić. I wówczas zapraszamy do punktu mediacji rówieśniczej, które mamy w Starogardzie.
W każdy piątek premierowo oraz w ciągu weekendu w powtórkach możecie słuchać programu Porozmawiajmy o Starogardzie. Dziś mówimy na temat mediacji, a przede wszystkim o mediacjach rówieśniczych. Za chwilę oddamy głos młodzieży, ale jeszcze chciałbym spytać, skąd wzięła się idea stworzenia właśnie tych mediacji rówieśniczych. Pani Doroto.
Jeżeli chodzi o ideę mediacji rówieśniczych w Starogardzie Gdańskim, to ma swój początek z, chyba z dziesięć lat wstecz, kiedy właśnie Magda Dittmer próbowała ją wprowadzić do szkół podstawowych w naszym mieście.
Do gimnazjum.
Nawet była do gimnazjów, nawet była taka gdzieś tam wola, ale to niestety upadło. I kiedy tak zwyczajnie, kumplowsko spotkałyśmy się w zeszłym roku, to pomyślałyśmy, że warto coś zrobić w tym kierunku, skoro młodzież gdzieś też ciągnie w stronę poprawy komunikacji. Młodzież dawała sygnały, my znalazłyśmy płaszczyznę dialogu i wymyśliłyśmy sobie zorganizowanie konferencji na terenie naszego miasta dla uczniów pod tytułem Porozmawiamy czy pokłócimy. Ta konferencja odbyła się w zeszłym roku, w marcu, i to też taki był czas, kiedy już właściwie tykała bomba pandemii i zastanawialiśmy się w ogóle, czy ona się odbędzie. Przyjazne zakłady farmaceutyczne Polpharma udzieliły nam swojego miejsca i rzeczywiście tam na sali było bardzo dużo młodzieży, sala była wypełniona po brzegi i idąc dalej za ciosem stwierdziłyśmy, że musi tam się pojawić na tej konferencji taka sonda, czy mediacje rówieśnicze mają sens i czy są potrzebne w Starogardzie. I okazało się, że młodzież no powiedziała tak. My tam uzyskałyśmy w tej sondzie bardzo ciekawe wyniki, więc yy, idąc dalej za ciosem, postanowiłyśmy napisać projekt yy, do, do miasta, mały grant, który pod tym samym tytułem został napisany, aby przeszkolić również w ramach tego projektu młodzież do pełnienia roli mediatora rówieśniczego. Tutaj partnerem w naszym działaniu bardzo takim strategicznym okazało się Polskie Towarzystwo Mediacji Rówieśniczej z Gdańska czy Gdyni, Magda?
Polskie Centrum Mediacji, tak, mhm, z Trójmiasta.
Tak. Oni zgodzili się szkolić naszą młodzież. I rzeczywiście w czerwcu dwa tysiące dwudziestego roku trzydziestu młodych ludzi zostało przeszkolonych w tym zakresie, a w październiku, dokładnie ósmego października, tak się złożyło, że cudownie udało nam się przy Stowarzyszeniu Można Inaczej otworzyć Starogardzki Punkt Mediacji Rówieśniczych. To jest przestrzeń, stowarzyszenie udziela miejsca do kolejnego działania dla młodzieży. Bo oprócz Centrum Wolontariatu, w którym realizuje się młodzież, zresztą ta młodzież gdzieś się wzajemnie przenika. Wolontariusze często zostają mediatorami, a mediatorzy są wolontariuszami, bo to jedno i drugie działanie opiera się na kontakcie z drugim człowiek, człowiekiem, takim bezpośrednim i na doskonaleniu komunikacji. Więc stąd to jest...
Dobrze, to ja może nie będę pytał pani Doroty o szczegóły, tylko zaproszę właśnie młodzież i to do nich będzie należeć reszta naszego programu. Okej, to za chwilę oddamy głos młodzieży, za chwilę naprzeciwko mnie pojawi się Lena i Joanna. Teraz naprzeciwko mnie Lena Gomuła i Joanna Szwarc. Chodzicie do liceach, chodzicie do liceów w Starogardzie Gdańskim, ale oprócz tego, że jesteście pilnymi uczennicami, macie również mnóstwo pasji i zainteresowań. Lena.
Tak.
<laughs> Nie wiem, przepraszam, możemy od nowa, bo ja nie wiem, co ja mam powiedzieć.
Co ty y, lubisz robić, Lena?
No ja przede wszystkim e, bardzo lubię być mediatorem, ale oprócz tego e, gram w tenisa i żegluję.
A Joanna?
To ja w takim razie bardzo czynnie działam w harcerstwie, aczkolwiek nie w Z H P tutaj w Starogardzie, ale w obrzeżach Starogardu, akurat ja w Pączewie, w Z H R-ze, czyli jakby to jest osobna organizacja, ale poza tym jestem również liderem młodzieży w Stowarzyszeniu Można Inaczej oraz jestem również mediatorką.
No właśnie, dziewczyny, powiedzcie mi, na czym polega bycie mediatorem?
No to medi...
Dajcie jakiś przykład i opowiedzcie właśnie o tym, rozkładając go na czynniki pierwsze.
Okej, no to powiedzmy, że jesteśmy sobie u nas w szkole. Przychodzą do nas y, dwójka naszych znajomych, powiedzmy Basia i Jola. I Basia i Jola pokłóciły się e, o ocenę, o, o chłopaka, dobrze, może być o chłopaka.
O chłopaka.
E, Basia i Jola przychodzą do nas, bo wiedzą, że jesteśmy mediatorkami. Prowadzimy taką rozmowę, która ma na celu rozwiązać ich konflikt i doprowadzić do porozumienia.
Ale to nie jest łatwa sprawa.
Oczywiście, że nie. Aczkolwiek przeszliśmy dużo kursów, dużo prób, yy, więc myślę, że jesteśmy przygotowane na to.
Czyli pokój mediatora możemy wyobrazić sobie, jakoby był to pokój e, psychologa, załóżmy.
Nie, chyba nie.
Nie?
Nie.
Nie, to jest takie, dla młodzieży to ma być takie, e, z angielskiego wezmę, przepraszam, safe space, takie, to ma być coś, e, co ich otworzy i często psycholog szkolny kojarzy się z czymś, czy, komu młodzież nie chce się zwierzać, a jednak mamy tworzyć taką przestrzeń, w której mo- mogą się nam ot- otworzyć.
Aha. No tak, ale to też jest trudne, bo jesteście ich kolegą i koleżanką i na przykład też no potem nie chcą, nie chcą oni, aby te informacje gdzieś dotarły dalej.
Dlatego mamy zasady mediacji. Jedną z nich jest poufność mediacji.
I bardzo się jej trzymamy.
Jakie jeszcze problemy dotyczą młodych ludzi? Z czym do was się zgłaszają?
O kurczę, to trudne pytanie, ponieważ ja, ja nigdy nie prowadziłam mediacji rówieśniczej.
Mhm.
Więc nie wiem, nie miałam takiego przykładu z własnego życia.
No, mi się wydaje, że to tak naprawdę może być cokolwiek, bo e, tym bardziej po pandemii, która no, nadal trwa, ale w szkołach już jest, jesteśmy stacjonarnie, tak naprawdę to jest bardzo stresująca sytuacja dla każdego, tym bardziej dla młodzieży, która była zamknięta w domu przez ponad rok i e, wydaje mi się, że teraz można pospinać się, pokłócić się, zestresować się tak naprawdę czymkolwiek.
A jaki jest ogólnie cel mediacji? Czy zawsze chodzi o to, żeby dojść do porozumienia, czy po prostu, żeby ze sobą porozmawiać?
Głównym celem mediacji jest właśnie ta rozmowa i na niej się skupiamy i opieramy. Więc nie zawsze liczy się rezultat, a sam przebieg tej rozmowy.
Czy mediacja jest też pewnym rodzaju kompromisem?
Nie zawsze.
Ja bym nawet powiedziała, że prawie nigdy, bo nie chodzi tutaj o kompromis, bo jak wiadomo, każdy
Podczas kompromisu każda ze stron coś traci.
coś traci, coś zyskuje, ale też coś traci, a my nie chcemy, żeby ktoś coś tracił.
A ja na przykład nie lubię przegrywać i co wtedy?
Tutaj nikt nie jest przegrany i chodzi o to, żeby rozwiązanie było wygodne dla obu stron.
Proszę wstać, sąd idzie. Rozprawę poprowadzi Lena Gomuła.
No nie, nie do końca rozprawę, właśnie o, no, o to nam chodzi, żeby nie kojarzyć, nie kojarzyć tego z mediacją.
Tak, ale ja zacząłem w taki sposób, który może być e, troszeczkę taki naprowadzający, bo w telewizji był taki serial Sędzia Anna Maria Wesołowska.
Tak, był.
I też zawsze, gdy wchodziła pani sędzia, to był taki komunikat.
Tak, był. A my panią...
I słyszałem, że macie też z nią dobry kontakt.
Może dobry kontakt to trochę za dużo powiedziane, ale poznaliśmy panią, panią Annę i bardzo dużo dowiedzieliśmy się z tego spotkania. To było coś naprawdę nowego dla każdego z nas.
Mamy również na swoim koncie film, który nagraliśmy w celu promowania naszego Centrum Mediacji. Grali w nim mediatorzy rówieśniczy, nasi koledzy i koleżanki, w tym również Lena.
Tak, i to był dla wielu z nas tak naprawdę debiut filmowy i to było coś bardzo jednocześnie ekscytującego i stresującego, bo nikt z nas, wydaje mi się, że nikt z nas nie grał jeszcze w takim spocie, bo to trzeba było nagrać spot, który...
Nie, chyba nie.
To jest bardzo krótka forma przekazania bardzo wielu informacji. To było dla nas bardzo trudne, ale bardzo uczące.
I to też nie było tak, że jakby przyszedł ktoś od nas z zewnątrz i dał nam gotowy scenariusz filmu i tak dalej, tylko jakby miały, mieliśmy zajęcia z osobą zajmującą się reklamą i tak dalej, która nas wprowadziła do tego tematu i my sami układaliśmy do tego scenariusz, jakby od nas to wszystko wyszło.
Mhm.
I tak naprawdę to był film zrobiony przez nas.
Bardzo mi się to podoba, że jesteście przykładem młodzieży, który nie chwali się tylko, jakie trofea zdobył w kolejnej gierce na komputerze, ale również wychodzicie w świat i robicie wiele dobrego. Przyznacie, że w tej chwili żyje się trudniej pewnie niż waszym rodzicom, choć mamy takie czasy, które niby nas zbliżają, to jednak dzielą, bo jest przesyt informacji, jesteśmy atakowani reklamami, artykułami. Wystarczy, że ktoś z kogoś się będzie naśmiewał na Facebooku i za chwilę jest pożywka dla hejterów. Bardzo trudno odmówić sobie wzięcia udziału na przykład w linczu grupowym, gdzie wybieramy sobie najsłabszą osobę, która no, z powodu może jakichś cech fizycznych, może zachowania, została właśnie tak wyniesiona w przykry sposób na pręgierz, na piedestał.
Wydaje mi się, że teraz y, to jest nadal bardzo duży problem, ale młodzież, przynajmniej z tego środowiska, w którym my jesteśmy, jest też bardziej świadoma. Takie sytuacje się zdarzają, ale wydaje mi się, że zdarzały się częściej, kiedy na internet, nie wiem jak to powiedzieć, był taki e, większy boom. Teraz internet jest czymś dla nas takim powszechnym i takie sytuacje, kiedy ktoś faktycznie jest...
Przegiął.
Jest obrażany przez, przez rówieśników. One się zdarzają, jasne, i zdarzają się często, ale wydaje mi się, że jest tego coraz mniej, bo też więcej jest właśnie spotów reklamowych, są mediatorzy rówieśniczy, ale właśnie wzrasta ta świadomość.
Czyli tak, w liceum ogólnokształcącym w Starogardzie numer i
Dwa.
Jeden.
jeżeli na długiej przerwie podszedłbym, będąc waszym oczywiście kolegą ze szkoły i powiedział, że słuchajcie, mam pewien problem, to nie wiem, macie jakiś gabinet, w którym można porozmawiać, czy jesteście do dyspozycji przez cały dzień szkoły? Jak to działa tak w prakty- praktyce?
To wygląda tak, że w podstawówkach są utworzone takie koła mediacji i tam oczywiście działają właśnie takie osoby, które można się do nich odezwać, mają wydzielony własny gabinet, mają przedstawiciela dorosłego, który się tym opiekuje. My w liceach jeszcze czegoś takiego nie mamy, aczkolwiek dążymy do tego, żeby było.
Odezwać się do nas można do licealnych mediatorów. Tak naprawdę naj, najłatwiejsza forma tego to jest nasze Centrum Mediacji na Alei Wojska Polskiego. Tam najłatwiej jest się do nas dostać i nie trzeba wtedy na forum w szkole podchodzić, tylko przychodzi się do centrum i to jest takie rozwiązanie, mam wrażenie, że wygodne też dla każdego.
Czy zauważacie, że sięganie po tego typu rozwiązanie jest bardziej popularne?
Posięganie po mediację? Czy jest bardziej po, yy, popularny?
Popularne od kiedy zaczęłyście mieć z tym styczność?
Wydaje mi się, że w ogóle świadomość jeszcze o mediacji jest dosyć niska, nie tylko w Starogardzie, w naszym powiecie, ale w ogóle w naszym kraju. To nie jest nic popularnego. Bardziej już bym powiedziała, te, ta świadomość przede wszystkim wzrasta wśród szkół podstawowych, gdzie te koła mediacji faktycznie funkcjonują. W naszych środowiskach to jeszcze jakoś tam raczkuje, bo, bo świadomość jest niska.
To jeszcze na koniec spytam, czego mogę wam życzyć w jednym zdaniu.
Myślę, że dużo otwartości, ciepła i wyrozumienia.
Z otwartością jak najbardziej się zgadzam zresztą też i um, nie wiem, czego można nam życzyć. Wydaje mi się, że przede wszystkim rozwoju naszego centrum, bo to jest dla nas ważne, żeby, żeby coraz więcej osób wiedziało i, i żeby coraz więcej osób korzystało.
To tego wam życzę z całego serca. Dziękuję.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Z dzisiejszej audycji dowiedziałem się o tym, że mediacja nie polega na tym, aby się dogadać, ale żeby w ogóle porozmawiać i że mamy też mediacje rówieśnicze i że za nami również tydzień mediacji. Uprzejmie dziękuję. Dziś w naszym studiu była Dorota Dorau, prezes Stowarzyszenia Można Inaczej, Magdalena Dittmer, mediatorka i trenerka Mediacji M D, a także Lena Gomuła oraz Joanna Szwarc. Grzegorz Kochański, pozdrawiam i do usłyszenia.